Bardzo mądra decyzja Hiszpanii, Norwegii i Irlandii, które uznały państwowość Palestyny. Ja analizując tą sytuację na Bliskim Wschodzie, już dawno temu stwierdziłem, że jedyna droga do tego, by kiedyś nastąpił tam pokój, to państwowość Palestyny i Izraela. No nie może być tak i nigdy nie będzie tak, że naród, któremu nie daje się prawa do posiadania własnej ziemi, własnego państwa, zaprzestanie walk o to, co dla narodu najważniejsze. Tak samo jest z Czeczenią. Były już wojny z Rosją i myślę, że jeszcze w przyszłości takowe również będą.